Hej, jesteśmy w Świnoujściu na plaży. Wejście od ulicy Aleja Interferie. Potwierdzam Państwu to, proszę bardzo. Zobaczcie, ile napadało śniegu. To są pojemniki na śmieci. One są praktycznie całe w śniegu. A zobaczcie, tak wygląda plaża. Wiadomo, plaża w Świnoujściu jest no najszersza w Polsce, można powiedzieć. Jeśli chodzi o Bałtyk, nie ma szerszej nigdzie. Ale morze nie jest tak daleko. Tutaj brzeg tego morza pokryty jest lodem. Widzicie? Zobaczcie. Jak ktoś kiedykolwiek był w Świnoujściu, to wie, że ten wiatrak to jest taki cypel wysunięty w morze, a on w tej chwili jest cały pokryty lodem i można tam do niego dojść. Tak jakbyśmy szli od tego wejścia przy ulicy Aleja Interferie, to moglibyśmy iść skosem w prawo, przez lód dojdziemy do wiatraka. No i jeszcze chciałem powiedzieć, że cały czas sypie. Anomalia pogodowa, naprawdę. No teraz idziemy już do naszego pensjonatu i tam sobie zjemy śniadanko. Pozdrawiam.